Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. W ostatnim czasie skupiłem się na typowaniach, podsumowaniach, na omawianiu tych wszystkich najciekawszych starć, które KSW teraz ogłasza. No i to jest oczywiście najważniejsze, ale też troszeczkę zapomniałem o tym, aby wspominać o zawodnikach, przede wszystkim o walkach, do których mogłoby dojść, czy nawet powinno dojść. Swego czasu wiele takich omawianych walk doszło do skutku, nawet takich, które wydawały się mało prawdopodobne, więc zawsze uważam, że warto mówić o tym, co jest dla nas najciekawsze, a nie od dziś wiemy, że właśnie KSW słucha swoich kibiców i stara się im dostarczać tego, czego oczekują, więc dzisiaj porozmawiamy o tym, co mnie interesuje najbardziej, czyli o wadze ciężkiej, no i przede wszystkim o bardzo ciekawym w moim odczuciu starciu brazylijsko-brazylijskim, czyli zestawieniu byłego mistrza Fernando Rodrigueza z byłym zawodnikiem UFC Luisem Henrique, który również dwukrotnie miał okazję pokazać się w klatce KSW. Ale zanim do tego starcia przejdziemy, no to parę słów o kategorii ciężkiej. Niestety waga ciężka Federacji KSW w ostatnich latach nie porywała. Gdyby nie Masakra, Andryszak czy Pudzian, no to nie działoby się tutaj kompletnie nic, poza tymi superfightami Narkuna z De Friesem. Ale stety czy niestety o sile danej dywizji stanowią zawodnicy, a tych w ostatnich latach tylko ubywało, bądź pojawiali się zawodnicy, którzy więcej z tej ciężkiej wynosili niż do niej dodawali. I chodzi mi tutaj na przykład o Ante Delije czy Satoshiego Ishiego. Ante z KSW wykluczył Oliego Thompsona, który zawsze brał czynny udział w tych rozgrywkach kategorii ciężkiej. Ishii po bardzo bliskiej i nieciekawej walce z jego strony wykluczył naszego byłego mistrza, czyli Fernando Rodrigueza. I obaj z KSW zniknęli. Podobnie było z Damianem Grabowskim, który wskoczył do KSW, pokonał Bedorfa, następnie wycofał się z walki o pas, którą finalnie musiał ratować Luis Henrique, więc można powiedzieć, że no nie były to najciekawsze wybory. Każdy z tych zawodników nie tylko nie podjął się walki o pas z De Friesem, ale również sprawił swoim rywalom porażkę, więc w większości to też powodowało zakończenie współpracy, więc tak jak widzicie, 6 potencjalnych zawodników za sprawą 3 walk po prostu z KSW wyparowało. Więc co za tym idzie, jest to logiczne, że jeśli nie ma walk, zawodnicy odchodzą, to w żaden sposób dana kategoria nie ma prawa się rozwijać. I wiadomo, że na przykład możemy sprowadzać jakieś nazwiska po UFC i robić te walki mistrzowi, tylko to w żaden sposób danej kategorii nie rozwija. To jedynie może tylko zaoferować walkę mistrzowi, a jedyny ruch, jaki wtedy może nastąpić, to przegrana mistrza i natychmiastowy szybki rewanż. I to właśnie obserwujemy od lat i myślę, że po tych Latach, kiedy obserwowaliśmy tylko 4 gale rocznie, no to jeszcze można było to zrozumieć, tak? KSW nie miała jakby pola manewru, pola popisu, ale nawet przy tych 4 galach kiedyś ta waga ciężka wyglądała dużo lepiej niż jest to obecnie. Ale dzisiaj właśnie KSW wchodzi na ten wyższy poziom i może sobie pozwolić tę wagę ciężką troszeczkę rozkręcić. I oczywiście można znów zakontraktować zawodnika pokroju Satoshiego Ishiego, który będzie chciał wygrać w KSW i za chwilkę dołączyć do UFC, czy poszukać milionów w turnieju PFL-a, ale można też wrócić po zawodników, którzy dla KSW walczyli, którzy przede wszystkim dla KSW chcieliby walczyć. Myślę, że to jest właśnie tutaj najważniejsze. KSW obecnie nie tylko potrzebuje walk, ale i zawodników, którzy no na tej jednej czy dwóch walkach przygody w KSW nie chcieliby zakończyć, tylko jednak ich celem byłaby walka o pas i zarówno Fernando, jak i Luis pewnie dostrzegają coś ciekawego w walce z De Friesem. Dla Luisa byłaby to szansa rewanżu, dla Fernando możliwość odzyskania trofeum, które szybko zdobył, ale i równie szybko stracił. Myślę, że to jest tutaj właśnie bardzo ciekawe w tym zestawieniu. Może zaczniemy od Luisa. Jest to zawodnik, który mimo młodego wieku ma już doświadczenie, które mógłby mu pozazdrościć nie jeden weteran, bo stoczył 6 walk dla UFC. W pierwszej walce mierzył się z obecnym mistrzem Francisem Ngannou i taki na przykład Arlovski, Overeem, Velasquez, Junior Dos Santos czy Jairzinho Rozenstruik kończyli na deskach w pierwszej rundzie, a Henrique dopiero w drugiej rundzie i trochę tych ciosów Predatora wytrzymał, więc odpornym zawodnikiem jest. Ma na swoim koncie 7 wygranych przez poddanie, ale to, co dla nas Polaków jest najciekawsze, no to to, że mierzył się z Marcinem Tyburą. W debiucie dla KSW pokonał Andersiaka, trochę w takich kontrowersyjnych okolicznościach, ale do tego rekordu Longera jednak dopisał. No i finalnie zastępując Damiana Grabowskiego wytrwał i obecnie chyba postawił największy opór De Friesowi, mimo że do walki też się nie przygotowywał, no nie miał okazji zrobić pełnych przygotowań, więc mimo że ta walka nie porwała, to zawsze zastanawiałem się, czy Luis być może przy pełnym przygotowaniu nie mógłby pokazać się lepiej, być może nawet byłby w stanie tutaj nas wszystkich zaskoczyć, no bo wiemy, że no największą siłą Anglika są jego gabaryty, umiejętności parterowe, no i siła, która no też z tych gabarytów wynika.
A Brazylijczyk nie tylko wiedział, jak się w tym parterze odnajdywać, więc skutecznie się przed tymi obaleniami bronił, ale również jest to kawał chłopa, więc nie dało się nim zrzucać tak jak choćby ostatnio Darko Stosiciem. Jedynie kondycja tutaj zaważyła i Luis skupił się potem bardziej na tym, aby przede wszystkim nie przeszarżować i nie paść przed czasem. A w momencie, kiedy no do tej walki nie był przygotowany, była to też jego pierwsza pięciorundowa walka, no to ja byłem pod mega wrażeniem tego, że Brazylijczykowi udało się ten dystans wytrwać i przy okazji nie dał sobie zrobić wielkiej krzywdy. Od tamtej walki Henrique stoczył dwa pojedynki, pierwszy udało mu się wygrać, co ciekawe z tym samym zawodnikiem, którego ostatnio pokonał Fernando Rodrigues, a następnie, jak to po walkach na KSW bywa, Brazylijczyk wyjechał do Rosji, tam również walka nie poszła po jego myśli, ale również była to walka, która doszła do decyzji i również była to walka zakończona splitem. No i to póki co byłoby na tyle, więc za często Brazylijczyk też tych walk nie toczy, w sumie jedną rocznie. No i teraz Fernando, ten sam Fernando, którego polscy fani pokochali i od którego później się odwrócili za sprawą jego porażek. Na pewno Rodrigues to zawodnik mega utalentowany, tego mu odebrać nie można, ma potwornie mocne uderzenie, jeśli idzie w parter, to też wie, co ma tam robić i myślę, że tutaj wszyscy będziemy zgodni. Przy początku tej jego kariery Santo Forte nie zwracał uwagi na ciosy, był w stanie paść na deski, za chwilę wstać i sam rywala znokautować, ale widocznie ta odporność, ta możliwość niekorzystania z gardy miała swój limit. I dzisiaj, jeśli Fernando idzie na taką otwartą wojnę, no to nie kończy się to dobrze. I to też nie jest tak, że on nie wyciąga wniosków, bo po walce jakby z Ishim czy Maxiunejem, gdzie zdobył pas Federacji Superior Challenge, no pokazywał, że jednak no Fernando wie, gdzie ten problem leży i ten styl troszeczkę zmienia, już nie szedł tak mocno do przodu, nie szedł już w takie otwarte karty. W walce z Kornilowem no nie poszło też po jego myśli, ale teraz swój ostatni pojedynek wygrał. Myślę, że ten pojedynek pokazał, że Fernando mimo no wielu walk i nie bycia już też jakimś młodzieniaszkiem, w końcu potrafił no znaleźć ten złoty środek. Oczywiście ten ostatni rywal nie był najwyższych lotów, ale tutaj jeżeli Luis Henrique też z nim walczył, no to tutaj właśnie myślę, że nikt nie jest od danego zawodnika lepszy, tak? Myślę, że tutaj są zawodnicy na tym samym poziomie, ale ta walka miała przede wszystkim pokazać Rodriguezowi, że jeszcze jest w stanie wygrać, pokazać mu, że jeszcze w te swoje możliwości powinien wierzyć i nie powinien składać broni. A dla nas kibiców, przede wszystkim dla KSW, powinno liczyć się przede wszystkim to, że wygrał i że można jeszcze po niego wrócić, bo niewątpliwie KSW go potrzebuje, a on KSW.
Warto tutaj podkreślać też to, że Fernando na godzinę czy dwie przed galą KSW 41, co bardzo mnie zaskoczyło, zamiast szykować się do walki, skupić się na rozgrzewce, to spędzał czas na rozmawianiu i robieniu sobie zdjęć w strefie fana, jako chyba jedyny zawodnik, który na tej gali walczył, więc to powinno się doceniać, że tak bardzo sobie tych fanów szanował. I tak jak mówię, Fernando początek miał świetny, wiele nokautów, brał udział też w tym turnieju Federacji IGF, gdzie walczył nawet o pas, dwukrotnie pokonał mocno promowanego Józefa Ali Mohameda. Później była detronizacja wieloletniego mistrza KSW Karola Bedorfa, wszystko układało się wręcz wspaniale, ale przyszedł czas porażek, przyszedł pewnie też czas głębokich przemyśleń i myślę, że dzisiaj Fernando na pewno jest mądrzejszym zawodnikiem, ale myślę, że nadal jest w nim ta brawura. Ja takich zawodników bardzo lubię, ja nie lubię nudy w klatce, a Fernando jest gwarancją fajerwerków, na czym nam, kibicom właśnie tych efektownych walk, najbardziej zależy, ale też wiemy, że gdyby tutaj Fernando skupił się bardzo mocno, nie wyłapał mocnej bomby, to ze swoją siłą ciosu, dobrym parterem i gabarytami byłby w stanie postawić się De Friesowi, a kto wie, czy nawet ponownie by tego pasa nie zdobył. Na pewno każdy mocno bijący kolos, który potrafi bronić się przed obaleniami, może sobie z De Friesem poradzić. Fernando miał szansę nawet przetestować Anglika na sparingach w American Top Team, więc zawsze jest to pomocne przy takiej ewentualnej potencjalnej walce. Ja wiem, że dzisiaj, tym bardziej po tych porażkach, może to brzmieć bardzo abstrakcyjnie, ale no faworytem w walce z Bedorfem też tutaj Fernando nie był. Ale też no dzisiaj nie proponuję wystawić Fernando do walki o pas, tylko do walki, w której ponownie mógłby tutaj udowodnić swoją wartość sportową. Więc byłoby naprawdę bardzo fajnie, gdyby zarówno Luis, jak i Fernando dostali jeszcze szansę od KSW, szansę, w której nie tylko mogliby odnieść zwycięstwo, przybliżyć się do walki o pas, ale przede wszystkim jest to szansa na to, aby rozbudować ten park zawodniczy, tchnąć życie w te rankingi, ale przede wszystkim no, zrobić bardzo ciekawą walkę. Każdy po swojej stronie ma ciekawy atut. Fernando posiada mocny cios, Luis to przede wszystkim fajny parter, no 7 poddań ma na swoim koncie, więc to też o czymś nam mówi, ale zarówno Fernando potrafi odnaleźć się w parterze, jak i Luis przyjąć kilka mocnych bomb, więc na pewno byliby dla siebie fajnym testem, a wygrana jednego czy drugiego byłaby bardzo cenna, no i Co tutaj jest najciekawsze, no to wspomnienie o tym, że chłopaki mają bardzo zbliżone doświadczenie. W przypadku Rodrigueza jest to 19 walk, 13 wygranych, 6 przegranych, zaś po stronie Henriqueza mamy 21 walk, z czego 13 wygranych, 7 przegranych i jedna walka uznana za no contest. Ale to, co tutaj najciekawsze w przypadku tych zawodników, no to to, że kończą te walki przed czasem. Ja uważam to za bardzo elektryzujące starcie dla kibiców, bo obu zawodników już znamy, więc fajnie będzie ich losy w klatce KSW oglądać dalej, tym bardziej, że brali udział w tych istotnych walkach, ale przede wszystkim no dla rankingów byłoby to bardzo ciekawe rozwiązanie, które pozwoliłoby tę wagę reaktywować, ale i bardzo mocno pobudzić, sprawić, że znów będzie się o niej mówiło, bo dzisiaj narzekamy, że nic się nie dzieje, a kolejna walka, kolejne zwycięstwo, tym bardziej zawodnika, którego znamy, no powoduje, że chcemy zobaczyć go być może z wygranym innego starcia, no i to się może tak kręcić do momentu, aż wykreuje nam się fajny pretendent, który nie tylko wywalczy i zasłuży na pojedynek mistrzowski, ale również sprawi, że przez ileś tych walk kibice będą śledzić jego poczynania w dojściu na szczyt. Jeśli takich zawodników będzie 4, 5, to wtedy będzie można mówić, że ta dywizja żyje, bo dzisiaj niestety no nie ma na nią pomysłu, ale przede wszystkim no nie ma walk, nie ma zawodników, no to też nie ma pretendentów, no i nie ma zainteresowania tą kategorią, a jeśli no mówimy, że kibiców obecnie waga ciężka nie jara, no to musi być naprawdę bardzo źle, bo zdecydowanie większa ilość kibiców jednak spogląda na kategorię ciężką z większym zainteresowaniem niż na przykład na kategorię lekką, dlatego musimy o tej ciężkiej rozmawiać, może w końcu się to zmieni. Dlatego tutaj właśnie pytanie do Was, co myślicie o tym starciu, czy by Was interesowało, czy może mielibyście inny pomysł na tych zawodników. Komentarze jak zwykle do Waszej dyspozycji. Ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i zachęcam Was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam Was, Tropiciel, trzymajcie się i do usłyszenia.